W serialu Macocha wszyscy są podejrzani. Bruno, Bruno postać, w którą gra Juan Martin Jauregui, może być jednym z morderców. Aktor musi zadecydować, w jaki sposób zbuduje napięcie, żeby ludzie nie wiedzieli, której postaci kibicować, a kto może być zabójcą. W serialu wydarzy się wiele rzeczy, które sprawią, że widzowie będą często zmieniać zdanie. To super efekt, bo dzięki temu nie można się oderwać od historii bruno jest mroczną postacią kierują nim namiętności zazdrość cynizmy to poważny przeciwnik bruno zawsze działa za kulisami bo jest najlepszym przyjacielem estebana więc nie może mu zadać ciosów wprost to nie jest wróg który atakuje otwarcie Bruno ciągle zakłada maski, niewielu postaciom pokazuje, jaki jest naprawdę. Jauregui nie będzie jedynym czarnym charakterem w macosze. Santino to żałosny facet, jest chciwy. Życie go pokarało, chociaż właściwie to skutek jego własnych wyborów. Odniósł sukces w interesach i tak dalej, ale nie może przestać się biczować. Moim zdaniem robi to z powodu całego tego zabójstwa, które nakręci historię. <trybujesz> Każde z nas musiało odegrać swoją rolę. Producentka, aktorzy, reżyserzy. A teraz czas na widzów, którzy muszą nas oglądać. Isadora González tchnie życie w Ines, która żyje w cieniu swojej siostry Lucreci, granej przez Marisol del Olmo. Pewne wydarzenie z przeszłości nieustannie wisi nad Ines. Kobieta nie wie, czy opowiedzieć o tym bratu, czy lepiej nie, bo przecież wtedy dowiedzą się, i bratankowie. Ines wybiera milczenie, żeby nie ściągnąć na rodzinę kolejnych problemów. Ale owszem Lucrecia traktuje siostrę fatalnie. Inesita cierpi. To jedyna postać, która lubi Marsję. Mój naturalny kolor włosów to rudy. Teraz zostałam siostrą Andresa i Marisol, więc musieli przyciemnić mi włosy. Scenarzyści zmienili kilka rzeczy w historii, żeby widzowie chcieli nas oglądać. Nie przegapcie serialu, jest świetny. Specjalnie dla Państwa, Jorge Ugalde.